Ja przepraszam pana, ale się tak naskoczyłem, ale pan, niech pan zrozumie, pan jest przecież młodym chłopem. Trzeba dzieci robić. Dzieci to nasza przyszłość.
Przypadek, z jakim zgłosił się pacjent, wzbudza duże zainteresowanie na oddziale.
Kto będzie na nasze emerytury pracował, jak nie my właśnie nasze dzieci?
Panie, ja już mam trójkę i dziękuję bardzo.
Tymczasem do pacjenta dzwoni jego najstarsza córka, która jest na niego wściekła.
W ogóle dla tej trójki nie mam czasu, a jeszcze muszę pracować. Z dziewczyną się spotykałem.
Przez wypadek mężczyzna zapomniał, że umówił się z nią do kina.
Przepraszam. O, proszę. Córeczka dzwoni. Halo, córcia? O, zapomniałem. Nie, nie, nie jak zwykle. Tylko słuchaj, miałem wypadek, leżę w szpitalu. Nie, nic mi nie jest i nie powiem ci gdzie. Tylko proszę cię, córcia, słuchaj, nie mów matce, że znowu nie przyszedłem, dobra? Dobra, na Biskupińskiej. Ale Luiska, nie musisz od razu. Halo, córcia, halo! Szlak.
Proszę pana, podam teraz leki przeciwbólowe.
Ale się porobiło. Nie mówiłem nic Kalince o tym, że mam trójkę dzieci, bo myślałem, że to będzie tylko taki przelotny romans. Skąd miałem wiedzieć, że się w sobie zakochamy? A teraz jeszcze w dodatku moja najstarsza córka tutaj jedzie. Jak to się wyda, to dopiero będę miał przechlapane. Jeszcze ta przeklęta wazektomia.